Ja się nazywam rzeczywiście Aśka Majewska. To, to, co prowadzę, to nie jest mój blog, tylko to jest tak naprawdę fanpage z, z tekstami moich dzieci na, na Facebooku. Rzeczywiście to są zabawne teksty. I dzisiaj jestem tutaj po to, żeby rzeczywiście Wam opowiedzieć o tym, o, o takiej historii, która się zdarzyła w moim życiu i w życiu mojej wspólniczki, która też jest architektem wnętrz, to muszę dodać, bo architekt wnętrz to jest taki twór, który powstaje w wyniku edukacji na Akademii Sztuk Pięknych, a nie na Politechnice. To jest trochę co innego. To jest takie miejsce w Akademii Sztuk Pięknych, a wcześniej Liceum Plastyczne. To są takie dwa miejsca, które powodują, że właściwie mam takie poczucie, że matematykę i wszystkie nauki ścisłe skończyłam się jakby z nimi zapoznawać w podstawówce. W związku z tym bardzo dawno temu. Rzeczywiście wybrałam taki tytuł tego, tej prezentacji, taki wymyśliłam, ponieważ jesteśmy na spotkaniu dziewczyn. Z dziewczynami kojarzą mi się trochę też poradniki. Te poradniki często właśnie w taki sposób są zatytułowane. Jak przejść od nie wiem, że nic nie wiem, do wiem, że nic nie wiem i przetrwać. Jakie są fakty? Ja mam w tej chwili trzydzieści osiem lat. Jestem prawdopodobnie starsza od Was jakoś tak porządnie, tak naprawdę.
Wszystkim się tak wydaje.
Ale w większości. Mam w tej chwili już dwójkę dzieci, które są w wieku nastoletnim. Jestem z wykształcenia, tak jak już tutaj też Kamila wcześniej wspominała, architektem wnętrz, czyli po Akademii Sztuk Pięknych. Jestem twórcą, nie artystką, nie, nie lubię tego słowa, jestem raczej twórcą rzeczywiście. Moje doświadczenie zawodowe jest takie, że ja rzeczywiście po skończeniu tej architektury wnętrz zajmowałam się głównie projektowaniem. Najpierw dla dużych marek sieciowych, to były najpierw firma, w której projektowałam lampy, oświetlenie. Natomiast później pracowałam dla, pewnie znacie tą markę, to jest marka House, to jest marka odzieżowa i tam projektowałam sklepy. I w pewnym momencie poczułam, że rzeczywiście już nie chcę jakby pracować dla, dla, dla mojego pracodawcy ówczesnego. To się zdarzyło na wakacjach, na które pojechałam po trzech latach charówy i przeczytałam książkę pod tytułem Bogaty ojciec, biedny ojciec. I po tej książce wróciłam i powiedziałam do widzenia, już więcej po prostu tutaj nie przyjdę. I zaczęłam pracować na swoje własne konto. Czyli tak naprawdę projektować wnętrza dla, dla jakby osób prywatnych i też sklepy sieciowe dalej i jakby prowadziłam swoją firmę. Wtedy poznałam takie pojęcia jak V A T, P I T, księgowa i tak dalej. To nie było nic artystycznego. Natomiast wtedy po kilku latach prowadzenia swojej firmy wydawało mi się, że już wiem rzeczywiście dosyć dużo, a to kompletnie tak nie było.
Byłam na etapie, że nawet nie wiem, że nic nie wiem. Historia naszego serwisu, powstanie naszego serwisu była taka, że prowadziłyśmy z moją wspólniczką pracownię projektowania wnętrz i był kryzys, zdaje się, w którymś tam dwa tysiące ósmym roku. Jakiś nas dopadł kryzys, nie miałyśmy zleceń i postanowiłyśmy w związku z tym wziąć udział w konkursie dla architektów wnętrz.
On cały czas jest ten kryzys <laughs> To się nie skończył.
<laughs> Tak. Postanowiłyśmy wziąć udział w konkursie dla, dla architektów wnętrz. Zaczęłyśmy szukać w goglach tego konkursu i strasznie nas zaskoczyło to, że właściwie Google wyrzuciło nam bardzo dużo wyników, natomiast te wyniki były jednym wielkim po prostu kubłem śmieci. Okazało się, że konkursy, które, na które miałyśmy ochotę, były albo już zamknięte, albo trzeba było pracę jakby zgłaszać do na przykład następnego dnia. To oznaczało, że nie da się tego zrobić na następny dzień. Albo tak naprawdę właściwie jak się okazywało, że wszystko jest super i tak dalej, to gdzieś tam drobnym drukiem, no tak, ale to są zeszłoroczny konkurs, w związku z tym <laughs> szukałyśmy dalej i co ciekawe znalazłyśmy bardzo dużo fajnych konkursów. Jeden malarski, jeden fotograficzny, jeden jakiś tam na scenariusz. A ponieważ takie osoby jak my, czyli jakby twórcy, czyli osoby, które kończą rzeczywiście takie szkoły artystyczne, to są najczęściej ludzie, którzy mają kilka talentów. To jest tak, że jak ktoś potrafi fotografować, to potrafi też malować często, potrafi też jakby kręcić filmy i tak dalej. I widząc tak dużą ilość różnych konkursów dla twórców, w zasadzie uruchamia się w głowie taki proces, że ojej, to ja mogę jeszcze to zrobić i to, mogę tutaj w tym się sprawdzić i tak dalej. I rzeczywiście konkursy w tym pomagają. W związku z tym uznałyśmy, że skoro my mamy takie myślenie, to prawdopodobnie nasi koledzy i znajomi ze szko- ze szkoły mają podobnie. I pewnie jest ich trochę na świecie. W związku z tym zadzwoniłyśmy do kolegi informatyka i zapytałyśmy: słuchaj, Pasiek, czy ty nam zrobisz taką stronę, która będzie te konkursy dzielić na kategorie? Nie ma sprawy. No i uznałyśmy, że dobrze. W takim razie robimy tą stronę. To był ten moment w Polsce, kiedy nasza klasa sprzedała dwadzieścia procent swoich udziałów za dwadzieścia milionów. I my uznałyśmy, że Boże, to my też w takim razie <laughs> za jakiś rok sprzedamy jakieś dziesięć procent udziałów, tam za kilka miliardów, to w zasadzie to nie jest aż tak, rzeczywiście tak strasznie e, e, popularne te konkursy, jakby artyści i tak dalej. No i z taką misją rzeczywiście zrobiliśmy ten serwis, wystartowałyśmy z nim w sieci i pomyślałyśmy sobie, no to teraz już tylko trzeba czekać, ponieważ to jest przecież biznes internetowy, czyli on się sam <laughs> rozwinie jak kula śniegowa i za jakiś czas zaczną się do nas zgłaszać inwestorzy, a my tylko się zastanawiałyśmy, na ile możemy się zgodzić, żeby sprzedać te dziesięć procent.
No i tak to trwało, nic się nie działo, oprócz tego, <laughs> że jakby biznesowo nic się kompletnie nie działo. Oprócz tego, że zorientowałyśmy się nagle, że dostajemy informację od Facebooka, że tam pięć tysięcy pierwszy nasz fan nie może się dodać do naszego fanpage'a, bo okazało się, że to nie był fanpage, tylko profil dla znajomych. W związku z tym wtedy boleśnie się dowiedziałyśmy, że trzeba założyć fanpage na Facebooku, a nie profil. Więc założyliśmy od nowa ten profil. Miałyśmy, budowałyśmy jakby od początku tę całą jakby grupę fanów, miałyśmy całkiem niezłe statystyki, ale też nie wiedziałyśmy w ogóle nawet, że to się nazywa statystyki, po prostu rzeczywiście dosyć dużo ludzi odwiedzało nasz serwis, dostawaliśmy bardzo fajne maile od naszych użytkowników, że takie ogólnie jakby w takim duchu, o Jezu, jak dobrze, że wy jesteście na świecie. I to nam bardzo schlebiało i myślałyśmy dalej, że to już tak po prostu jakby będzie, trzeba jeszcze chwilę poczekać być może i, i, i rzeczywiście coś z tego wyniknie. No i potem, um, potem zatrudniłyśmy pierwszego pracownika, który zajmował się jakby redakcją, odpowiadaniem na maile, dodawaniem konkursów do serwisu. I tak to trwało. I pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku, czyli prawie już dwa lata temu, zaczęliśmy się spotykać, zaczęliśmy się spotykać z takimi chłopakami, którzy pracują dla bardzo dużych agencji reklamowych. I oni, i oni jakby widzieli niezły, niesamowitą wartość w tym naszym serwisie i pytali nas, że Jezus, to wy robicie niesamowite przychody, to wy generujecie jakieś gigantyczne zyski, to w ogóle to jest niesamowite, jaką wy macie bazę ludzi i tak dalej, że po prostu taki potencjał. A my myśleliśmy sobie, ale gdzie ten potencjał, <laughs> gdzie te gigantyczne przychody, zyski i tak dalej. I to nam jakby zaszczepiło takie myślenie w głowie, że my w takim razie czegoś nie wiemy, że to nie jest jakby tak, że, że rzeczywiście jakby nie y, jesteśmy takie strasznie lewe i, i, i nic się dlatego jakby nie, nie zarabiamy na tym serwisie, tylko my czegoś po prostu nie wiemy. I postanowiłyśmy zgłębić temat. Y, I to był taki ważny moment w, w historii tego serwisu, że rzeczywiście postanowiłyśmy doprowadzić do tego, żeby jedna z nas, czyli ja, zajęła się tylko i wyłącznie rozwojem serwisu, a Kasia, moja wspólniczka, prowadziła dalej firmę i jakby projektowała wnętrza, czyli zarabiała tak naprawdę na nasze utrzymanie. Czyli do momentu jakby tej decyzji, takie największe błędy, które popełniałyśmy i jakby widzę to niestety dopiero jakby z perspektywy czasu, to to, że byłyśmy taką tak naprawdę dryfującą łodzią. Kompletnie nie miałyśmy żadnych celów biznesowych. W zasadzie jedyny cel, jak dzisiaj na to patrzę jakby z perspektywy czasu, to był taki, który osiągnęłyśmy, czyli jakby w osiąganiu celów byłyśmy niezłe, tylko że ten cel był beznadziejny. A, a może nie beznadziejny, tak naprawdę taki był na, na, jakby na tamten moment. To rzeczywiście, żeby nasi użytkownicy nas lubili. No to oni nas strasznie lubili. <laughs> Następnym naszym błędem, jakby ogromnym tak naprawdę, to było, to było dobieranie sobie współpracowników, ponieważ nie znałyśmy się na tej branży kompletnie. W związku z tym trzy razy współpracowaliśmy, współpracowałyśmy z informatykami, których kompetencji nie mogłyśmy sprawdzić absolutnie. Nie wiedziałyśmy jak, nie wiedziałyśmy jakby jak, jak, jak się dowiedzieć, czy oni potrafią zrobić to, co my chcemy, czy to jest dobre to, co potrafią zrobić. W wyniku tego w pewnym momencie dostaliśmy informację od naszego użytkownika, że w naszym serwisie można się zalogować za pomocą dowolnego hasła na dowolny mail. No po prostu to było coś, coś potwornego tak naprawdę. I wtedy, i, ale też tak naprawdę to dotyczyło rzeczywiście też dobierania sobie współpracowników do redakcji i tak dalej, bo, bo jakby to, to byli ludzie, którzy, których my też nie, nie byliśmy w stanie sprawdzić, czy oni rzeczywiście będą potrafili rozhulać ten serwis dla nas i, i jakby w naszym imieniu. Kolejnym błędem to jest tekst Marka Kapturkiewicza ze Spinu. <laughs> O Marku to będę mówić za chwilę. Inwestowanie przez pobieranie. No i zainwestowałyśmy gigantycznie dużo czasu tak naprawdę. Jakby w, w, przez dwa lata właściwie nie zarobiłyśmy na tym serwisie nic, dokładałyśmy pieniądze i w postaci swojego czasu, i jakby w postaci różnych takich niepotrzebnych często jakby decyzji. No i w związku z tym miałyśmy cały czas oczopląs. <laughs> A jak się ma oczopląs, to się nie widzi wniosków, tylko tak naprawdę właściwie się przechodzi z jednego zadania do drugiego i tak rzeczywiście miałyśmy, że, że przechodziłyśmy bez wniosków takich biznesowych od jednego jakby momentu do drugiego. Momentem przełomowym była ta decyzja, o której już wspomniałam, że zamierzamy rzeczywiście jednak się skupić na tym serwisie i skoro ci chłopcy z tych agencji reklamowych widzą w tym mega potencjał, no to my też go musimy zobaczyć i znaleźć. I wtedy rzeczywiście pierwszą taką decyzją, takim celem już jakby do tego, co, co jest dzisiaj, było znalezienie inwestora. Ponieważ ja jestem typem, który opowiada na prawo i lewo o wszystkim, w związku z tym opowiadałam na prawo i lewo o wszystkim, między innymi to, że szukamy inwestora i któregoś dnia dostałam od mojej mamy na gadu gadu informację, no ale słuchaj, jak nie inwestora, to może w takim razie może byście wzięły udział w konkursie. To był konkurs Wirtualnej Polski. Tam było do wygrania milion, siedemset pięćdziesiąt tysięcy w promocji, sto, do dwustu tysięcy jakby w świadczeniach ze strony Wirtualnej Polski. Wzięliśmy udział w tym konkursie, dosłownie naprawdę za pięć minut dwunasta, za pięć minut zero zero tak naprawdę w dniu, wtedy trzeba było wysyłać wnioski. To absolutnie potwierdziło naszą teorię, że wszyscy twórcy i kreatywni to są osoby, które robią absolutnie wszystko na ostatnią chwilę. W związku z tym w konkursach, które my promujemy, zawsze prace przychodzą na ostatnią chwilę w ostatniej dobie.
Rzeczywiście wysłałyśmy ten, ten wniosek i po jakichś dwóch tygodniach ja odebrałam telefon, że miło nam powiadomić, że jesteście panie w półfinale konkursu. I ja wtedy taka niefrasobliwie <laughs> zapytałam, a ile tam w ogóle było zgłoszeń? No i okazało się, że tam było zgłoszeń osiemset trzydzieści, w związku z tym przejście do samej jakby czterdziestki było dla nas takie limitujące i uznałyśmy, że o kurczę, no to trzeba by wygrać w takim razie ten konkurs, zwłaszcza jak się ma serwis o konkursach. I rzeczywiście tam jakby, jeśli chodzi o ten konkurs, to my rzeczywiście ten konkurs wygrałyśmy. Wygrały tam jakby trzy zespoły, między innymi my. Strasznie długo się to ciągnęło. Sam okres mentoringu w konkursie trwał cztery miesiące i pojawili się w naszym życiu po raz pierwszy mentorzy. Najpierw był to Michał Kostrzewa, <laughs> który jest, wtedy pracował w Microsoftie i był jednym z jurorów konkursu. I ostatnio na, na Open Reaktorze słyszałam, jak Michał opowiadał komuś o nas właśnie i o jurorach konkursu. I to była taka opowieść.
To mi też kiedyś opowiadał.
No. I to była taka opowieść. No i ja postanowiłam się nimi zająć i je trochę pomentorować, bo sobie pomyślałam tak, kurczę, tylu ludzi w tym kraju mają tak gigantyczną wiedzę na temat serwisów, wymyślają te serwisy, projektują, wypuszczają do sieci i nic, a te nie wiedzą nic kompletnie. Wypuściły i coś się zdarzyło. I mają kilka i generalnie jakoś sobie tam radzą. Startują w tym konkursie i gdzieś tam dochodzą do finału. No i to rzeczywiście to, to Michał niesamowicie nam pomógł. To był, zresztą z takich ciekawych jeszcze rzeczy to też słyszałam, jak opowiadał komuś, że on miał mentorować wtedy cztery zespoły w tym konkursie i te cztery zespoły tam się napisał do nich maila, między innymi do nas, my odpisałyśmy natychmiast, dobra, to spotkajmy się kiedy jutro. Tamte cztery, tamte pozostałe trzy zespoły prawie w ogóle jakby nie wchodziły w nim z nim w kontakt, a my jak się spotkałyśmy, to z kajecikami, <laughs> z notesikami, notowałyśmy każde słowo. On mówił, że słuchajcie, to musicie tam jeszcze C P C, C P N sobie sprawdzić i tak dalej, a my C P co? W związku z tym rzeczywiście miał z nami niezły ubaw, jakoś nie, dał, nie dawał tego po sobie poznać, ja dopiero potem się dowiedziałam, jakie to było dla niego przerażające, bo on po prostu nie sądził, że aż tak jakby jesteśmy kompletnie nieświadome tego, w jakim jesteśmy biznesie. No i co? No i, i, i jakby rzeczywiście był Michał Kostrzewa, potem, potem po wygraniu konkursu ja postanowiłam pojechać na Spin, czyli tutaj Aga będzie opowiadać pewnie o Spinie. I to mi też strasznie dużo dało. Spin Basic pod koniec zeszłego roku <clears throat> dał mi takiego pierwszego gigantycznego kopa i tak naprawdę takie ustawienie sobie w głowie, o co w ogóle chodzi tak naprawdę jakby w tym wszystkim, czym się zajmuję.
No, nie będę z kim mentorem.
Hmm? Nie?
Ja nie będę z nim
No to polecam Wam Spin. <laughs> Naprawdę, jakby nie tylko dlatego, że się z Agą przyjaźnimy, ale naprawdę jest świetne jakby miejsce do tego, żeby sobie ustawić tak naprawdę swój biznes internetowy, co to jest, po co to jest, dla kogo to jest, na czym zarabiać i tak dalej. No i trzecie to Aga Skala, która, <laughs> która na sesji mentoringowej, tutaj G przeleciało na dół, na sesji mentoringowej u nas pomogła nam znaleźć mi jakby hasło, które dzisiaj rzeczywiście promujemy w mediach, czyli art sourcing. To jest hasło, które rzeczywiście właściwie najbardziej oddaje jakby ideę tego, czym się zajmujemy w serwisie i czym są konkursy kreatywne, czyli konkursy dla twórców. My jesteśmy tak naprawdę platformą, która z jednej strony skupia tak naprawdę firmy i które chcą się promować przez konkursy i równocześnie też zdobywać pracę twórców, a z drugiej strony pomaga twórcom rozwijać się i jakby budować swoje portfolio i też, co tu, tylko, co tu dużo <laughs> mówić, zarabiać, bo czasem są to naprawdę fajne nagrody. Na przykład w ostatnim konkursie filmowym mBanku było do wygrania dwadzieścia pięć tysięcy, to nie jest wcale tak mało. No i co? No i, no i teraz już jestem na tym etapie, na którym już wiem, że nic nie wiem, bo rzeczywiście cały czas jest jeszcze tak, że mam takie poczucie, że nie wiem, w C P M-ach i C P C nadal się jeszcze nie orientuję. Jeśli chodzi o to, co było wcześniej, to krótkie podsumowanie. Wydaje mi się, że jeśli budujecie swoje jakieś firmy i, i jakby nie, niezależnie od tego, na jakim jesteście etapie, to rzeczywiście bardzo warto się na tym skupić. Nie fajnie jest rozpraszać się na kilka części. My, my próbowałyśmy łapać kilka srok za ogon, zastanawiać się, jak to wypali, to pójdziemy w tą stronę, a jak to, to w tą, ale to jest bez sensu. Lepiej się skupić na jednym, bo takie mam dzisiaj poczucie, że tak naprawdę właściwie na wszystkim można zrobić pieniądze, tylko się trzeba skupić i rzeczywiście jakby próbować wyciągać wnioski. My tego nie robiłyśmy w przeszłości. Teraz już robimy. <laughs> Teraz już jest tak, że rzeczywiście mam wrażenie, że już nie działamy chaotycznie i w tej chwili jesteśmy na etapie budowania rzeczywiście biznesu. Jakby mamy zbudowany serwis, mamy zbudowaną społeczność, mamy prawie już piętnaście tysięcy fanów na Facebooku, całkiem niezłe statystyki nadal, mamy nowy serwis od miesiąca zbudowany przez Wirtualną Polskę. No i w tej chwili tak naprawdę, jak to się u nas w firmie mówi, oramy rynek, czyli po prostu rzeczywiście biegamy od klientów do klientów codziennie i, i jakby próbujemy na tym zarabiać i zaczynamy mieć bardzo fajne efekty. Zaczynamy na przykład, będziemy współpracować, jesteśmy na etapie podpisywania umowy na roczną współpracę z globalną marką. To jest taki strasznie fajny kontakt, który nam pozwoli już rzeczywiście w przyszłym roku y, czuć się spokojnie.
A w przyszłości pewnie dosyć szybkiej zamierzamy zaorać rynek globalny, czyli rzeczywiście zrobić angielską wersję naszej strony i spróbować się zmierzyć z, z rynkiem poza Polską, bo Polska jest drugim rynkiem tak naprawdę. Podsumowanie jest takie, że rzeczywiście <laughs> wiem, że nic nie wiem, ale bardzo to lubię, <laughs> bo to jest tak naprawdę taki etap w życiu, który chciałabym, żeby się no właściwie to chciałabym, żeby się nigdy nie skończył. Mam poczucie, że to jest najbardziej rozwojowy etap w życiu. Ja się czuję po prostu cały czas niezwykle jakby mam głowę pełną wniosków, ale to są fantastyczne wnioski, które posuwają mnie do przodu, posuwają naszą firmę do przodu. Jest czasem niestabilnie, czasem jest smutno, bo czasem gdzieś idziemy w ślepy zaułek, ale i tak jest jakby mam poczucie bardzo fajnie i ten I myślę, że rzeczywiście ten etap, kiedy będziemy już wiedzieć wszystko, to będzie taki etap zblazowania i chyba można. No i to są namiary na mnie. To wszystko.